Witajcie! Omówiliśmy już kilka ciekawych prehistorycznych zwierząt. W jednym z odcinków pojawiła się prośba o odcinek o Titanoboa. Titanoboa to jedno z najciekawszych zwierząt, które żyło na naszej planecie, tak więc robienie odcinka o tej bestii to prawdziwa przyjemność. Tuż po wymarciu ostatnich dinozaurów około sześćdziesiąt milionów lat temu na terenach tropikalnej bagnistej dżungli w Ameryce Południowej pojawił się prawdziwy olbrzym, drapieżnik, który na tych terenach nie miał sobie równych. Jego szczątki odkryto na terenie kopalni węgla w Cerrejó w północnej Kolumbii i od razu wzbudziły sensację. Nikt nie spodziewał się, że po ziemi mogły kiedykolwiek pełzać aż tak wielkie węże. Z wyglądu Titanoboa bardzo przypominał dzisiejsze węże boa. Był od nich jednak znacznie, znacznie większy. Zobaczcie, jak na jego tle wyglądałby człowiek. Długość ciała mogła dochodzić nawet do dwunastu do piętnastu metrów długości. Masa ciała przekraczała prawdopodobnie tonę, a średnica ciała wynosiła około jeden metr w najszerszym miejscu. Nie miał zębów jadowych, był typowym dusicielem. Posiadał ruchome kości czaszki, połączone elastycznymi ścięgnami. Dzięki takiemu przystosowaniu był w stanie połykać w całości ogromne zwierzęta. Węże są w stanie połykać ofiary około jednej czwartej długości swojego ciała. Oznacza to, że Titanoboa mógłby spokojnie połknąć zwierzę o długości dochodzącej nawet do czterech metrów. Z racji występowania głównie na terenach bagnistych dżungli, Titanoboa posiadał prawdopodobnie ciemne ubarwienie. Ułatwiało mu to ukrywanie się na terenach bagien i rzek oraz atakowanie ofiar znienacka, kiedy nieświadome zagrożenia znalazły się w pobliżu tego ogromnego węża. Czym ten gigant mógł się żywić? Prawdopodobnie w skład jego diety wchodzili prehistoryczni krewniacy współczesnych krokodyli. Na ich szczątki natrafiono podobnie jak na skamieniałości kości węża giganta w kopalni w Cerrejó. Poza tym Titanoboa, tak jak inne węże, był mięsożernym drapieżnikiem. Polował zapewne na ryby, ssaki czy ptaki, jednym słowem na wszystkie zwierzęta przebywające w nieodpowiednim momencie i nieodpowiednim czasie w pobliżu zbiorników wodnych. Bronią Titanoboa były gabaryty, masa ciała i siła ucisku. Dusił ofiarę z siłą dochodzącą nawet do dwudziestu ośmiu ton na metr kwadratowy. Dzięki swojemu ciemnemu ubarwieniu mógł pozostawać niezauważony przez przyszłe ofiary i wykorzystywał to w technice polowania. Pozostawał w zanurzeniu, wystawiał jedynie głowę nad powierzchnię wody i tak niezauważony czyhał na swoją ofiarę. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwunastego roku odbyła się premiera pełnowymiarowej repliki Titanoboa w Muzeum Historii Naturalnej w U S A w Waszyngtonie. Następnie Titanoboa rozpoczął tournée po świecie.
Titanoboa był z pewnością przerażającym i niezwykle skutecznym zabójcą, świetnie przystosowanym do środowiska, w którym żył. Ofiara dowiadywała się o jego bliskości prawdopodobnie w momencie, kiedy czuła już zaciskający się uścisk węża olbrzyma na swoim ciele i było już za późno na reakcję. Na pewno nie chciałbym kiedykolwiek spotykać się z takim wężem olbrzymem twarzą w twarz. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie. Pozostaw łapkę w górę, jeśli Ci się podobało, oraz zasubskrybuj kanał w oczekiwaniu na kolejne odcinki. Cześć!